Co tygrysy lubią najbardziej? Pomidory. Tak, ogrodnicy najbardziej czekają zawsze na wysiew pomidorów. I ja w tym roku wysiewam dopiero teraz, chociaż zawsze wysiewałam gdzieś w połowie lutego, ale rzeczywiście stwierdziłam, że to jest za szybko. Potem trzeba bardzo pilnować tych rozsad, doświetlać, a te później wysiane o te dwa tygodnie naprawdę to dogonią, a nawet jeszcze lepiej im będzie. I oczywiście największy problem odmiany. Jakie wybrać odmiany? Tutaj już mam listę, które wybrałam ze stu trzydziestu, ponad stu trzydziestu odmian i było bardzo ciężko, oj bardzo. Zwłaszcza, że ostatnio rozkochałam się w zielonych pomidorach, e, i pomarańczowych, ale no urzekają też <laughs> różne inne odmiany. No nie można powiedzieć, e, że wszystkie pomidory smakują tak samo. Oczywiście jest wspólny jakiś taki smak, że wiadomo, że to pomidor, ale naprawdę żółte, pomarańczowe, białe, e, kolorowe, mięsiste, e, zielone, czarne, czekoladowe, no każdy smak jest inny. I tak <laughs> naprawdę od kilku lat, kiedy człowiek ma bardzo dużo swoich pomidorów, to uwierzcie, że nawet zimą nie chce się już jeść takiego ze sklepu. I właściwie osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu procent odmian jest naprawdę smacznych, fajnych, ale mnie co roku i tak korci dokupować jakieś nowe, szperać, szukać na jakichś zagranicznych stronach. Em, mam taką <laughs> możliwość, że ktoś mi tam zobaczy we Francji czy w Anglii i coś sobie pościągamy. E, także fajnie, fajnie jest i, e, jedyny problem to zawsze brak miejsca. Ja chciałam wybrać pięćdziesiąt odmian, ale oczywiście wyszło tak, że wyszło sześćdziesiąt parę. <laughs> A ja mam miejsce na sto krzaków, bo mam dwa tunele foliowe. No ale oczywiście chcę spróbować, y, jeszcze dużo nowych odmian. No w tym sezonie mam około trzydziestu nowych. Także no, zobaczymy. Pewnie wszystkie nie wzejdą, bo to co roku jest. Y, ja kupuję nasiona takie, wiecie, mm, kolekcjonerskie. Ja się liczę, że może mi nie wykiełkować, może mi wyrosnąć całkiem inna odmiana. Ja się z tym liczę. Mimo to wolę poszukać, poszperać i kupić sobie takie kolekcjonerskie, zaryzykować, niż tylko te, które są dostępne w sieciówkach czy w jakichś ogrodniczych sklepach. Em, zwłaszcza, że tak naprawdę mało jest dostępnych odmian, e, w sklepach. No, więc takie ryzyko ponoszę, ale jakoś jeszcze tak bardzo źle nie trafiłam, żeby coś się nie zgadzało.
No niestety się zdarza, że jakaś odmiana nie wzejdzie. To jest jedno, więc pewnie wypadną jakieś pomidorki. Druga rzecz, że w trakcie rozsady albo jakiś zgorzel nadejdzie, albo coś przemarznie, bo też się zdarza, bo mam w inspekcie i mimo dogrzewania gdzieś tam przy ściankach ten pomidor sinieje, bo jak przemarznie, to łodyga robi się taka fioletowa, liście od spodu i wtedy on nie potrafi już pobrać składników odżyw-, odżywczych i niektóre z tego odbiją, niektóre nie i ciągle gdzieś tam coś odpada, wypada. Potem jak już są większe, widzę czasami zmiany na liściach, które już mnie niepokoją, bo tu też musimy zwrócić uwagę, bo możemy w nasionach mieć już jakąś chorobę i po co mamy zarażać coś w oku, więc wolę pozbyć się takiej sadzonki, a żeby mieć pewność, że te inne nie, nie zachorują. Pomidory to w ogóle jest taka przygoda dla ogrodnika. Ci, co <laughs> sieją, myślę, że mnie rozumieją. Samo właśnie szukanie odmian, wybieranie, wysiewanie, potem przesadzanie, pikowanie, to wszystko jest takie ekscytujące, mimo że robimy to kolejny rok, kolejny rok, niby to samo, a jednak to jest i frajda, niesamowita frajda, kiedy widzisz, że ci rośnie twój pomidorek i później będziesz miał takiego, że ci sąsiedzi zazdroszczą i zawsze się pytają, co ty masz za pomidory, a co to jest? Wiecie, no, no tak bywa i to, to tym bardziej nas, nas tam łechce od środka, ha, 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 że my tak potrafimy i że my takie mamy pomidory, bo czarne są mało spotykane, yy, chyba lo, Loro Rosa, są takie żółte z fioletowym, też genialne i to zawsze przykuwa uwagę. A ja lubię mieć coś innego od innych. I teraz ja wysiewam e, w takiej wielodoniczce po kilka nasionek do jednej komory, to w każdej komorze będzie inna odmiana. E, Sieję je bardzo płytko, na pół centymetra, chyba nawet nie. Sobie oznaczę każdą odmianę i później jak mi wyrośnie tam sześć pomidorków z jednej odmiany, wybiorę najładniejsze dwie, trzy sadzonki i będziemy to pikować. No ale na to jeszcze trzeba poczekać. Możemy też wysiewać rzutowo, ale przez to, że właśnie mam tyle odmian, to dla mnie jest tak wygodniej i mniej miejsca zajmuje. Ale są tacy, co wysiewają jedną, trzy, pięć odmian, no to można sobie w pojemniczkach rzutowo. Podpisujmy też, ja sobie ułatwiam troszeczkę życie, że tak powiem, bo później jak wysadzam te pomidory, no to bym chciała z każdej odmiany mieć chociaż jeden krzaczek.
I też tak z jednej strony chcę pomarańczowe, bo są pyszne. Chcę zielonych dosyć dużo, bo to już w ogóle mój faworyt w ostatnich latach. Może jak się nimi przejem, to zmienię na jakieś inne, ale na razie zachwycam się zielonymi i też domówiłam nowe odmiany zielonych. I na tych y, znacznikach też sobie piszę zielony, czerwony, żebym wiedziała, jaki to kolor, czy koktajlówka, bo koktajlówki będę miała tylko i wyłącznie pod chmurką. One i tak dobrze rosną, a koktajlówki ja nie prowadzę na jeden, dwa pędy, yy, ale na pięć, sześć, nie wiem, czasami to w ogóle zostawiam. Te bardzo drobno owocowe to zostawiam tak na dziko, a jeżeli są jakieś tam troszeczkę większe te koktajlówki albo rosną wielkimi gronami, no to jednak tam troszeczkę go przycinam. I mówię, nie dość, że dobrze rosną nawet pod chmurką, no to mi szkoda miejsca na takie wielkie krzaczory w tunelu foliowym. I do tunelu wolę wielkoowocowe pomidorki. I naprawdę wysiew i pomidorów nie jest nic strasznego. Z rozsadami też sobie każdy poradzi. A jest tyle filmików, tyle porad, po kolei, czarno na białym, co jak robić, więc zachęcam, żebyśmy próbowali swoje wyhodować i wtedy już zawsze będziemy chcieli swoje, a nie kupne sadzonki. Zobaczycie, to wcale nie jest trudne tak bardzo, jak się wydaje. W pomidorach chyba najgorsze są choroby typu zaraza ziemniaka czy jakieś bakteryjne, ale to jest później, no i tutaj już po prostu każdy walczy sposobami przeróżnymi, <laughs> ale to na inny, na inny dzień temat. Mamy czas jeszcze do wysiewania. Ci, co nie wysiali, spokojnie do połowy marca by było najlepiej, ale nawet do końca marca, czy nawet w kwietniu zawsze jakieś zbiory będą. Więc zachęcam jeszcze niezdecydowanych do wysiewu pomidorków. I takie pomidorki wysiane, jak podleję, zostają w domu na parapecie. Wiecie, one się boją chłodu i to takiego, że nocą lepiej, żeby nie spadała mm, temperatura nawet poniżej minu, Boże, co ja mówię, minus, poniżej ośmiu stopni, plus ośmiu. Lepiej nawet jakby miały koło dziesięciu, będą ładniej rosły. Dlatego teraz wschodzą u mnie na parapecie, a jak podrosną i dopisze pogoda, pójdą do inspektu przed dom, ale nocą i tak oczywiście musimy je dogrzewać. Ja mam kabel grzewczy, on tam zawsze podniesie o jakieś pięć sześć stopni i na razie się sprawdza. Już w inspekcie właśnie tym kablem dogrzewam i na noc zostają papryki. No ale jak będą zapowiadali jeszcze jakieś przymrozki na noc, to zobaczymy, co będziemy dalej robić. Bo sam kabel może nie dać rady, a po co osłabiać i opóźniać wzrost tych sadzonek? I tak musimy wytrzymać już do piętnastego maja, kiedy minie ryzyko przymrozków. Obserwujmy. Też mamy różne tunele foliowe, mamy szklarnię z poliwęglanu. Jeżeli ktoś ma szczelną, dobrą, będzie mógł sobie wcześniej wysadzić, jeżeli w prognozach nie będzie nagle jakichś tam mrozów. Ale ja mam dość dziurawe te tunele foliowe, więc i tak raczej wysadzę dopiero po piętnastego maja i nieważne czy do gruntu, czy do tunelu. Tak szybciutko na koniec posypałam to wermikulitem, ponoć tak łatwo wtedy nie łapie zgorzel łodygi, bo od ziemi, od wilgoci często to się zdarza. Zobaczymy, czy to podziała. Do zobaczenia. To wszystko. Pa, pa.